Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj robimy sobie przesłania dla Was na tą chwilę, na ten moment, kiedy natraficie na ten film, to przesłanie jest dla Was. Będziemy sobie robić, słuchajcie, tutaj tak naprawdę czytanie, ale będę opierać się na opisach z książek, dlatego że one są bardziej tutaj obszerne, więc na tym będziemy się skupiać. I do wyboru tak, grupa numer 1 ma kryształowe przesłania aniołów, grupa numer 2 ma magiczne jednorożce, grupa numer 3 ma karty anielskie wsparcie w miłości. Więc zastanówcie się, która grupa tutaj najbardziej do Was przemawia. Lub jeżeli ktoś ma takie życzenie, to pomyślcie o konkretnej jakiejś swojej sytuacji, która teraz dzieje się w Waszym życiu i na przykład wybierzcie do tego, na przykład pod względem pracy tą, pod względem miłości możecie wybrać tą, a pod względem ogólnym możecie wybrać tą, więc możecie wybrać kilka grup. Tutaj jest totalna dowolność, a ja przechodzę już do grupy numer 1. I witam serdecznie osoby, które wybrały kryształowe przesłania. I już patrzymy, jakie przesłania tutaj dla Was się pokaże. Przesłanie dla grupy numer 1. Ok. Więc Wy macie przesłanie szafir. Nie tak szybko. Twoje zdrowie, szczęście i obfitość wymagają delikatnego podejścia do życia i pracy. Już patrzymy, słuchajcie, co to oznacza dla Was. Ok. Aniołowie zsyłają Ci tę kartę, ponieważ przekraczasz swoje granice wskutek zajmowania się zbyt wieloma zadaniami naraz. Śpieszenia z realizacją napiętych terminów i martwienia się o innych ludzi. Być może przesadziłeś z życiem towarzyskim lub imprezowaniem. Teraz nastał czas na odpoczynek, a dobry detoks lub trwała abstynencja może pomóc Ci odzyskać właściwy poziom energii i zdrowia. Ta karta jest również przypomnieniem o konieczności koncentrowania się na chwili obecnej i realizowania projektów krok po kroku, aby uniknąć uczucia przytłoczenia. Być może zbytnio koncentrowałeś się na przyszłości, przewidując lepsze czasy lub martwiąc się o to, co Cię czeka. Możesz być również pochłonięty przeszłymi wydarzeniami. Jesteś teraz prowadzony przez przewodników ku skoncentrowaniu się na tu i teraz, ponieważ tylko wtedy będziesz mógł cieszyć się życiem, nawet jeśli Twoja obecna sytuacja nie jest idealna. Ponadto może to być znak, aby odejść z wyczerpującej pracy lub zrezygnować z hobby, które Cię przerosło, jeśli zagraża to Twojemu zdrowiu fizycznemu lub psychicznemu. Nie przejmuj się i podchodź na luzie do swojego życia. Więc to jest Wasze przesłanie.
Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Trzymajcie się cieplutko i przechodzę już do grupy numer 2. I witam wszystkie osoby, które wybrały przesłania jednorożców i już patrzymy sobie, jakie przesłanie tutaj dla Was się pokazuje. Grupa numer 2, przesłanie dla Was na tą chwilę, na ten moment. Ok. Już patrzymy. Wy macie przesłanie, będziesz wiedzieć o świcie. Kiedy się obudzisz, lepiej będziesz wiedzieć, co robić. Do tego czasu potrzebujesz odpoczynku. Już patrzę znaczenie w książeczce. Przyczyną Twojej obecnej niepewności jest to, że zbyt mocno starasz się poznać odpowiedź. Najlepszą rzeczą, jaką możesz teraz zrobić, to przestać się tak denerwować i rozluźnić się. Gdy tylko przestaniesz tak mocno się starać, będziesz wiedział, co masz robić. W tym przypadku najlepszym rozwiązaniem jest sen. Kiedy się obudzisz, będziesz mieć znacznie lepsze rozeznanie co do najlepszego sposobu działania. W czasie snu anioły i jednorożce wskażą Ci szczęśliwe rozwiązanie. Uświadomią Ci, że siła miłości i światłości może wszystko. Pomagają Ci także znaleźć energię do działania. Zatem teraz nie martw się, zaufaj, że gdy obudzisz się jutro, poznasz odpowiedź na Twoje pytania. Być może nie będzie to odpowiedź gotowa, jednak może to być wskazówka, która poprowadzi Cię we właściwym kierunku. Dobrej nocy. Więc to jest Wasze przesłanie. Jeszcze Wam pokażę z bliska. Więc ja Wam życzę, słuchajcie, wszystkiego co najpiękniejsze. Trzymajcie się cieplutko i przechodzę już do grupy numer 3. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 3. I już patrzymy sobie na przesłanie dla Was. Z przesłań miłości, co dla grupy numer 3. Ok. I Wasze przesłanie to kochaj najpierw siebie. Twój szacunek do własnej osoby sprawia, że przyciągasz więcej miłości. I już patrzymy sobie znaczenie tej karty.
Jeśli pragniesz większej dozy romantyzmu, w pierwszej kolejności spójrz na siebie. Naturalnie w troskliwy, pozbawiony krytyki sposób. Im bardziej pokochasz to, kim jesteś, tym większa będzie twoja umiejętność bycia kochanym przez innych. Oznacza to zaufanie sobie samemu, uwierzenie w to, że sam najlepiej wiesz, co jest dla ciebie dobre i wykazanie się większą asertywnością. Nie martw się, możesz być równie mocno kochany, nawet jeśli będziesz trzymał się ustalonych przez siebie granic. Być może oznacza to spędzenie większej ilości czasu w samotności zamiast w związku partnerskim. Przez ten czas możesz skupić się na swoim wnętrzu i lepiej zrozumieć wzorce, jakimi kieruje się twoje życie uczuciowe. W końcu będziesz w stanie wziąć pełną odpowiedzialność za przyciąganie i pogodzenie się ze wszystkimi związkami, jakie miałeś w przeszłości. Aby uzdrowić swoje serce, musisz odnaleźć błogosławieństwa i lekcje, które otrzymałeś w przeszłości. Dla przykładu mogłeś uzyskać siłę, stać się bardziej niezależny bądź cierpliwy. Wszystko to wskutek twoich dawnych związków. Pozwól całej przeszłości odejść. Zostaw dla siebie wyłącznie dawne lekcje i miłość. Karta ta podkreśla wagę stawiania miłości własnej na pierwszym miejscu, szczególnie jako przygotowania do kolejnego związku bądź uleczenia tego, w którym aktualnie jesteś. Jak tylko zaczniesz szanować siebie, rozpoczniesz przyciąganie do własnego życia ludzi bardziej skorych do miłości. Przyniesie Ci to zdrowe przyjaźnie i romantyczne związki oparte na obopólnym szacunku. Więc to jest Wasze przesłanie. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Jeszcze Wam przybliżę tą kartę. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!